A może nagramy coś?
Dzióbka zrób.
Sekundę wetniesz. Ja też tak to mnie nie boli. Tak bardzo.
Ja ogólnie sobie zdaję sprawę, że powinnam panować nad swoją wybuchowością, ale czasami mi się wydaje, że nie byłabym wybuchowa, gdyby po prostu ludzie mnie nie wkurwili.
Człowieczy los. Kochani, jedzie do mnie morsowanie. O, pan przyjechał. Pan przyjechał i słuchajcie, robi opcję. I ja nie będę musiała jeździć do jezior i innych akwenów, tylko akwen przyjechał do mnie. Kochani, chciałam Wam przedstawić najbardziej pozytywną osobę, jaką poznałam w tym roku.
Dzień dobry, siemaneczko.
<laughs> Tak, to właśnie zobacz, jaki cudowny prezent dostałam na urodziny do morsowania. Każdy z Was już może taki mieć w swoim domu.
Dokładnie.
Dzisiaj minął równo miesiąc. Miesiąc temu wybraliście piosenkę PZ, żebym skowerowała ją. Ja ją pomieszałam z moją piosenką i tak oto powstała wielka gównoburza w postaci przepięknego covera, który odbił się bardzo szerokim echem. I mamy już 9,5 miliona wyświetleń na TikToku. 9,5 miliona. Po miesiącu serdecznie Wam dziękuję za każdy odsłuch, za każdą miłą wiadomość, za każdy super komentarz. Z tej okazji chciałabym zrobić dla Was kolejny cover. Myślę tu o jakiejś fajnej piosence. Ja lubię oczywiście polskie klasyki, ale może coś nowego. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli, żebym tym razem skowerowała przy fortepianie.